I lecimy, rozpoczęły się zawody. <laughs> Patrzcie, co się dzieje. 154 zawodników poszło w miasto. <laughs>
Dobrze
No.
się zapowiada, bo przed zawodami widziałem rybę. Także idziemy od razu na nią. Jeszcze w nic w tamtym kierunku nie idzie, jesteśmy pierwsi, więc zaraz ją będziemy po głowie rzucać gumami czy czymkolwiek. Zobaczymy. Widziałem tu rybę, bo pozdrawiam chłopaków z wędkarstwa francuskiego, szukałem rano kangura. <laughs>
<laughs>
Kangura już złapałem, teraz czas na ryby.
Zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać, ale płynie potężny karp tutaj przede mną. Ale nie to jest celem dzisiejszych zawodów. Zobacz, Robek, jaki bydlak. Zobacz, jaki bydlak. Widzisz? I zobaczcie, przede mną piękne stado ogromnych linów. Woda jest czysta, mam jeszcze okulary polaryzacyjne. Może nie widzicie tych ryb, ale zobaczcie, jakie banie tu biją. Przeogromne liny. Zmieniamy miejscówkę, zaczęliśmy od takiej małej parkowej wody. Ale pełno tu podeświaków. Nic się nie dzieje.
No ja już złapałem pierwszego na wstępie.
I ten.
Ale ryby były, nie? Widzieliśmy ryby.
Ryby widzieliśmy dużego karpia, piękne, piękne liny i bardzo grubego szczupaka, ale gdzieś nam odpłynął.
Chłopaki.
No i...
Nie są aktywne po prostu, ale wrócimy tu jeszcze najwyżej na koniec. Blisko to jest biura zawodów. Więc wrócimy tu na pewno jeszcze.
A, no w sumie racja, można przyjść zobaczyć.
Wiesz, bo tu widać, że widzieliśmy tą rybę, ona jest, aby się uaktywniła, no ale myślę, że jak mamy wracać, wrócimy sobie wcześniej i tu jeszcze spróbujemy coś dołowić, chyba że znajdziemy naprawdę jakieś.
Tak. Dopiero początek, mamy jeszcze czas.
No jest dobrze, fajna pogoda szczupakowa, troszeczkę nie ma wiatru.
Więc
Mogła być jeszcze wiatr i falka.
biegamy.
Jest dobrze.
No i przed nami 2 km marszobiegu.
Dobra, będzie. Rzucamy tu czy nie?
No. <laughs> Zjeżdżamy z ronda i ciśniemy. Nie no, podoba mi się. Powiem Ci, że pierwszy raz na takiej imprezie.
Chodź, przejdziemy wzdłuż wody może, co?
Ciekawa sprawa. Śliwka opowiada, że w Polsce też się odbywa coś takiego. Tylko na przykład 24 godziny trwają takie zawody, nie?
Chodź na chwilkę.
Spróbujemy jeszcze tu jakaś woda.
Ten pływ obrzucę.
I na przykład dodatkowe jakieś punkty do ryb masz, jak na przykład przyniesiesz zdjęcie z jakiegoś miejsca, wiesz. Takie elementy gry ulicznej wchodzą w to.
Feeling we Wrocławiu było tak.
Tak, ale to ogólnie jest w kilku dużych miastach, wiesz, w Polsce.
Tak, jok. Może go nagrać, w rurę wpłynął.
Wpłynął w rurę?
Tak. Wielki karp, znaczy wielki, no parę kilo, nie? Wpłynął w rurę.
O, wypłynął. <laughs> Ty naprawdę kloc.
Parę kilo, nie? Taki.
Parę on ma zdyszkę, człowieku. No mojego łamańca przed chwilą taką zdobycz wyciągnąłem, niestety nie udało nagrać się holu. No bo walczył strasznie, nie? Tu widać przerzutek sporo, szedł dobrze do przodu. Jest po drodze, trafiliśmy kolejną parkową wodę. I w trzecim rzucie miałem jakąś rybę. Chlapnęła się pod wierzchem i... O. I tyle ją widziano. Myślałem, że będą pierwsze punkty. Tam dostajemy informację, jakieś ryby tam już zostały połowione. Jakieś szczupaki, jakieś okonie już są. No na razie bez efektów. Ale w tych parkowych oczkach, takich jak tu widzimy po drodze, akurat tutaj jest przymętniona woda. Ale w tych czystszych jest masa, ogromna ilość pięknych linów. I widzieliśmy piękne karpie, też kilka sztuk. Czyli w centrum miasta, jak widać, też można sobie fajnie połowić. Nie będzie pewnie tego widać, ale tu już spotykamy drugiego żółwia. Wpłynął tam po te. Naprawdę drugi bardzo duży żółw. Zobaczcie, w jakiej kałuży. Nie jest to duża ryba, ale jest pierwsza na rozkładzie. Chyba nie będzie miał. Ile musi mieć? 45?
Nie, no.
Nie będzie chyba tyle miał.
Nie więcej tego. Nie.
Ile mu zabrakło?
Czekaj. No, tak trzymaj. No, 40.
41.
3, 2 takie, no.
Nic.
Powrotem i szukam dalej. Mostem,
Pod mostem jest szczupak metr zawsze. Że zawsze pod mostem jest szczupak metr.
mostem tam przy krzakach.
Tam coś chodzi.
To było pobicie, bo miałem ten. Stuk tak dwa razy, pyk, pyk i przybiło. Wiesz? Może okonie tu stoją, albo coś przy dnie. Nie, okonie, wiesz? Są okonie. Ja pier... Jest. Nie, coś chyba większego. Ładny szczupak, będzie punktowany. O kurde, nie włączyłem kamery. 9 minut film się robi.
Ale pójdź wycięty. Podejdź kawałek dalej, no.
Pierwsza punktowana zdobycz. Ale fajnie, mówiłem, że było przybicie i poprawiłem mu.
Tak, tak, mówiłeś, dwa razy puknął chyba o konie. A nagle jest kolega szczupły.
Tak.
Dobra, mierzymy go. Identyfikator musisz ściągnąć.
Właśnie, dostaliśmy takie identyfikatory, z którymi musimy porobić zdjęcia ryb
Fajno bardzo miejsce.
na miarce.
Weźmiesz go? Oj.
Dobra, wyłączam kamerę, bo trzeba się zająć zawodami. Co powiesz, Robercik?
Powiem tak, syto, syto. Tylko nie z rybami.
Chcesz ziemniaczka? <laughs>
Mówili, będziesz mi jadł z ręki.
To.
Ja dzisiaj nawet na obiad chyba nie zasłużyłem, ani ryby.
Legia mistrzem Polski będzie mówił.
Masakracja. Ale zawsze mogę powiedzieć, że mi nie zaliczyli 5 ryb.
Co jesz? Żurek ze Sheratona.
Sztuka mięsa. A kapusta dobra z Polski. Kiszona. Pycha.
Pieprzyk z Bangladeszu.
Nowy rekord, jeżeli chodzi o długość złowionych ryb totalnie. Poprzednio było to 18 metrów. Jakiś ktoś ma pomysły, zgadnie, ile jest teraz? No dołóż jeszcze. No już blisko. Dobra, oświecę. 46,5 metra. To jest wynik, który udało wam się dzisiaj w totalu złowić. Ale są tego dwie rzeczy. Poprawnie zgłoszonych ryb, czyli tak jak powinno być, z dwoma identyfikatorami, z odpowiednią, żeby ryba miała głowę w odpowiednią stronę, z wszystkimi szczegółami. Zgłoszonych poprawnie zostało 59 ryb. Z czego ponadto, no źle powiedziałem, 59 ryb, a złych zgłoszeń ryb zostało 47. Właśnie. I było i w tych złych zgłoszeniach, i były dwa teamy, które miałyby pierwsze miejsce, były trzy top fishe, które miałyby zdobyte. No ale niestety, szczegóły grają tutaj rolę, zwracamy na to uwagę, informowaliśmy was o tym i będziemy kłaść na to nacisk, żeby każdy wiedział, po co przychodzi i każdy miał równe szanse. Zasady to zasady. Dobrze, przejdźmy do Big Fisha. Big Fish dzisiaj udało się zdobyć, jest to szczupak 85 cm i należy do pana Dawida Koguta.
Gratulujemy. Tak wygląda oczywiście puchar i nagrody.
Patryk Wilamowski, Sebastian Błaszczykiewicz, Team Lucky Anglers 2, czyli kolejny team, który był sparowany przez nas, znowu osiągnął sukces, także gratulacje.
Dokładnie, znowu i to była chyba pierwsza ryba nawet zawodów tutaj złowiona, szczupak.
Tak, z wynikiem 219 punktów.
Z teamem, który został przez nas sparowany. Kolejny raz się udało.
A jeszcze dodam, że to były tak bliskie wyniki, że zespół, który był na miejscu czwartym, miał punktów 217, także dwa punkty dzieliły ich od podium. Drugie miejsce. Łukasz Kruk i Rafał Gałka. Team ST Crocs z wynikiem punktów 231.
Pierwsze, co tu puchary. Gratulujemy panowie. Kolej z nią.
I pierwsze miejsce dzisiejszych zawodów oraz ticket na World Street Fishing, który odbędzie się za tydzień w Metz, gdzie my też tam będziemy. Team Breda, Radosław Wieczorkiewicz i Barbara Kierzak.
Mam nadzieję, że się tam zobaczymy.
Dam taki szczegół, że tutaj walka była tak wyrównana, że między pierwszym miejscem a drugim było również dwa punkty różnicy. Także to naprawdę wszystko było bardzo blisko. Wielkie brawa.
Zabierzecie piąteczki. Zabierzecie, dlatego zaraz wam damy.
Piąty raz.